Cześć, zapraszam do treningu w terenie. Dzisiaj pokażę Ci kilka ćwiczeń Pilates. Przede wszystkim będziemy ćwiczyć partię brzucha. Zapraszam do ćwiczeń. Przechodzimy do ćwiczeń na macie. Usiądź z nogami zgiętymi w kolanach, stopy płasko, mniej więcej na szerokość bioder, czyli odległość dłoni między stopami. Wyciągamy na zewnątrz nasze pośladki, przemieszczamy je na zewnątrz i do tyłu. Wydłuż czubek głowy do sufitu, barki oddal od uszu, pod brodą brzoskwinia. Przygotowujemy, napinając się, napinając nasze mięśnie centrum, przygotowujemy się do ćwiczeń, czyli pępek podciągnij lekko do góry i do kręgosłupa. Postaraj się trzymać kontakt żeber z miednicą i wywołaj w sobie takie wrażenie, jakbyś wstrzymywała, wstrzymywał odruch siusiania, czyli zaciskamy mięśnie zwierające. W pilatesie właśnie te partie mają pracować. Wyciągnij czubek głowy do sufitu, przechyl się w tył, a następnie podwiń kość ogonową pod pośladek, tak żeby plecy przybrały kształt literki C, brzuch jest napięty, wyciągasz się potem do góry, unosząc mostek czubek głowy do sufitu. Znowu wdech, wydech w tył, podwiń kość ogonową pod pośladek i wyjdź do góry. Pamiętaj, żeby barki trzymać daleko od uszu, możesz puścić ręce, wydech i wdech. Ćwiczenie przygotowujące do rolowania. Przechyl się w tył, podwiń kość ogonową, trzymaj brzuch napięty, barki daleko od uszu i do góry. I jeszcze jeden raz. Kręg po kręgu osuwamy się do leżenia na macie. Ok, leżymy na karimacie, ułóż dłonie na kolcach biodrowych i pokołysz delikatnie miednicą w przód i w tył. Przodo i tyło pochylenie miednicy. Teraz wykonamy ćwiczenia przygotowawcze do prawidłowego, prawidłowego, neutralnego ułożenia kręgosłupa na macie. A więc w, jednej, w jednym z tych ruchów włożysz sobie dłoń w dolną część pleców, w drugim ruchu tej dłoni nie zmieścisz. Przodo i tyło pochylenie miednicy. Kilka razy tak kołyszemy i zatrzymaj się po środku między tymi dwoma wychyleniami. Znajdź swój środek. Następnie podepnij pępek do góry i do kręgosłupa. Postaraj się teraz ułożyć kciuki w dolne żebra, malutkie palce na kolcach biodrowych. I na wdechu czujesz, jak ta przestrzeń się rozszerza, a z wydechem ta przestrzeń się zmniejsza. Wdech i wydech. I wdech i wydech. Trzymaj kontakt żeber z miednicą, oddychaj. Z wydechem unieś w górę prawą, unieś w górę lewą nogę. Nogi są wąsko razem, barki idą daleko od uszu. Rozrelaksuj twarz, klatkę piersiową, zrób wdech i z wydechem podnieś się do góry, wyciągają, wyciągając palce do przodu i wykonamy setkę. Pięć uderzeń. Uderzamy płasko o powierzchnię wody. Wdech nosem i wydech ustami, pięć uderzeń.
Wdech nosem i wydech pięć. Policz w myślach do pięciu. Wdech nosem. Dodajemy wyprost nóg. I wydech ustami. Wdech nosem. Staraj się trzymać wewnętrzne części ud razem, stopy jak u baletnicy, paluszki na zewnątrz. I wydech. Z każdym wydechem pępek zapada się głębiej w kierunku kręgosłupa. Wdech nosem, wydech ustami. Wdech. Na początku zrób sześć pełnych oddechów, potem stopniowo zwiększaj do dziesięciu. Wydech. Zrobimy jeszcze jedno powtórzenie. Wdech i wydech. I wystarczy. Przyciągnij kolanka do klatki piersiowej. Odłóż prawą stopę na matę. Blisko przy pośladku lewa noga jest zgięta. Połóż sobie dłonie na kolce biodrowe. I zaczynamy krążenia nogą. Leg circles, noga idzie na zewnątrz, w dół i do góry. Na zewnątrz, w dół i do góry. Zwróć uwagę, żeby zakres ruchu był taki, żebyś nie czuła, nie czuł żadnych trzasków w biodrze. Małe kółeczka na zewnątrz i dłonie są na miednicy po to, żeby nie zmieniała ułożenia, żeby się nie kołysała. Zatrzymaj, wykonaj trzy cztery powtórzenia. Druga noga na zewnątrz, w dół i do góry. Na zewnątrz, w dół i do góry. Jeszcze dwa razy na zewnątrz, do góry. I wystarczy. Ugnij nogę prawą, ugnij lewą. Chwyć się pod kolanami, przyciągnij kolana do klatki piersiowej i odłóż. Przyciągnij kolana do klatki piersiowej i odłóż. Jeszcze raz przyciągnij i kołyską przejdź do pozycji siedzącej. Usiądź z nogami w lekkim rozkroku, znowu pośladki idą na zewnątrz, dłonie włóż pomiędzy uda, wydłuż czubek głowy do sufitu. Spine stretch, rozciągnięcie kręgosłupa, wdech, wydech. Brzuch się, pępek się zapada do kręgosłupa, brzuch się zapada. Owijasz się wokół dużej piłki, wyciągając do przodu, wysuwając ręce. Zaokrąglenie pleców na całej długości w części piersiowej, w części lędźwiowej. I z wydechem kręg po kręgu powolutku prostujesz się, wracasz do pozycji wyjściowej. Znowu wdech, wydłużenie i wydech. Rozciągnij, poszerz przestrzenie między kręgami. Wdech i wydech, wciągając brzuch powoli, wróć na końcu głowy. Jeszcze jeden raz, wdech i wydech, do przodu rozciągnij. Wdech I wydech, powoli wróć. Teraz proszę wyprostuj nogi, stopy, stopy skierowane w pozycję flex, czyli palce w górę. Cały tył uda, łącznie z pośladkiem, jest doklejony, zacementowany z podłożem. Pośladki idą na zewnątrz, po to, żeby siedzieć na guzach kulszowych, siedzimy symetrycznie. Wyciągamy do góry, unosimy w górę prawą nogę w kolanie, barki idą w dół. Przechyl się lekko w tył, podwij kość ogonową pod pośladek, barki idą w dół i kręg po kręgu odłóż kręgosłup, wydłużając go na macie. Na końcu podnieś głowę, odłóż głowę. Zrób wdech i wydech, pchnij nogę, pomóż sobie i wyjdź w górę. Zmiana nogi. Chwytamy się pod lewym kolanem. Wychyl się w tył, tyłopochylenie miednicy, napięcie brzucha, barki daleko od uszu i segment po segmencie, wydłużając kręgosłup, odkładamy na matę. Wdech, wydech, napnij brzuch i pociągnij nogą do góry, do pozycji w siedzeniu. Teraz spine stretch. Dołączymy do tego ruchu rozciągnięcie, już z nogami prostymi. Wdech i wydech, powrót. Chwytamy się pod prawym kolanem, wdech i wydech, przechylenie, odłóż kręgosłup. Wdech, wydech, pociągnij nogę i spine stretch, rozciągnij. Czyli mamy tutaj połączenie dwóch ruchów, ćwiczenia roll up, roll down. Pod lewym kolanem. Druga noga zacementowana. Odkładasz, wydłużając kręgosłup. Wdech, wydech, pchnij w górę, wdech i wydech, rozciągnij. Wdech. Połącz razem nogi i teraz spróbuj przejść nóżki połączone razem, wewnętrzne części ud razem. Oddalasz górną część ciała od dolnej, podwijasz kość ogonową pod pośladek i wydłużając kręgosłup wolno układasz się na macie, ręce wzdłuż ciała. Uginamy nogi w kolanach. Jeszcze raz pokołysz chwileczkę miednicą, ułóż po środku między tymi dwoma wychyleniami, zatrzymaj, wciągnij brzuch, prawa noga w górę, stopa flex i stopa point, stopa flex i stopa point. Noga idzie do boku. Przygotowujemy się do troszeczkę trudniejszej wersji leg circus. Do środka i odłóż. Druga noga w górę, stopa flex i point, flex i point. Noga idzie na zewnątrz. I powoli wróć do środka. Odłóż nogę.
Układamy kciuki.
Kciuki na dolne żebra, mniej więcej w tej okolicy. I na małe palce na kolcach biodrowych podnosimy, trzymamy nogi w powietrzu i mamy ten kontakt dolnych żeber z miednicą, pępek do kręgosłupa. Ok. I teraz przygoto- tak przygotowane mięśnie, teraz tak przygotowanymi mięśniami single leg stretch, czyli raz prawa, raz lewa noga, wyciągnij. Raz prawą, raz lewą nogę. Zrelaksuj szyję, zrelaksuj klatkę piersiową.
Single leg stretch. Rozciągamy nogi. Nie opadaj nogami zbyt nisko, chyba że masz cały czas kontakt pleców z podłożem. Jak masz pogłębioną lordozę, to raczej staraj się nogi kierować bardziej pionowo w górę. Trudniejszą wersją będzie podniesienie górnej części ciała. Cały czas utrzymamy kontakt żeber z miednicą. Wdech i wydech. Cztery, trzy, na początku dziesięć powtórzeń, dwa. Ok. Prawa noga, lewa noga zostaje, stopa yy, zrotowana noga na zewnątrz, paluszki na zewnątrz, pięta w środek, noga prosta w kolanie, dłonie na kolce biodrowe i leg circles. Noga idzie na zewnątrz, w dół i do góry. Wydech i wdech. Staraj się drugą nogą nie ruszać, miednica leży. I jeszcze jeden raz. Zmiana nogi, druga w górę. Jak poczujesz się komfortowo, czujesz, że masz kontrolę nad tym ruchem, to lewa noga może być teraz prosta. Noga idzie na zewnątrz, w dół i do góry. Na zewnątrz, w dół i do góry. Jeszcze jeden raz. Możesz sobie stopniowo zwiększać zakres krążenia. Odkładamy. Jeszcze raz podnosimy nogi zgięte. Prostujemy obydwie nogi, barki idą w dół. Prawa noga z wydechem w dół, wdech, powrót. Wydech lewa i wdech. Wydech prawa i wdech. Wydech lewa. Jeszcze jeden raz. Uginamy nogi w kolanach, chwytamy się pod kolanami i kołyską przechodzimy do pozycji siedzącej. Wejdziemy sobie teraz do kołyski. Ćwiczenie przygotowawcze. Siad skrzyżny. Barki daleko od uszu. Zrób wdech, wychyl się w tył i podwiń kość ogonową pod pośladek z wydechem. Wyjdź w górę. Wdech i wydech. Wdech. Wydech. Chodzi nam o zaokrąglenie pleców, zmobilizowanie dolnego odcinka kręgosłupa do góry. Jeszcze jeden raz. Wdech i wydech. Siadamy teraz na początku karimaty, balansując między guzami kulszowymi a kością krzyżową. Chwytamy się na początek pod kolanami, przybieramy kształt piłki, barki idą w dół, plecy jak literka C, patrzymy się na kolanka i na wdech do tyłu, na wydechu powrót. Zwróćcie uwagę, żeby podłoże było proste, bez wypukłości, tak żebyście spokojnie wrócili do góry. Wdech i wydech. Można się chwycić za kostki. Wdech i wydech.
Wdech i wydech. Jeszcze dwa razy. Wdech i wydech. Ostatni raz. Wdech i wydech. I zostajemy, wyciągamy nogi, siedzimy prosto. Wdech i wydech. Przechylenie, podwinięcie kości ogonowej. Kręg po kręgu odkładamy się na matę. Ręce wzdłuż ciała. Uginamy nogi w kolanach. Wyciągamy nogę prawą, lewą w górę. Mamy kontakt żeber z miednicą, brzuch napięty. Wdech nosem, wydech. Uaktywnij mięśnie centrum mocniej. Podepnij pępek do góry, do kręgosłupa. Wyciągnij ręce przed siebie. Single leg stretch. Raz prawa, raz lewa noga. Wdech, wydech. Wdech. Chwytamy się pod kolanem. Wydech. Wdech, wydech. Single straight leg stretch. Teraz z prostą nogą. Wdech, wydech. Jeśli chcesz, możesz podeprzeć sobie głowę na dłoniach i utrudnieniem w tym ćwiczeniu będzie dodanie skrętu. Raz prawa, raz lewa. Wydech, wdech. Łokcie są szeroko. Cztery, trzy, dwa. Prawa noga ugięta, lewą trzymamy w górze, odkładamy. Stopę zadzieramy na siebie. Jeśli sięgniesz, to chwyć się za kost, za łydkę, albo za kostkę, albo za udo przy pośladku. Wyprostuj prawą nogę. Zrób wdech, wyciągnij. Wydłuż mięsień z wydechem. Przybliż nogę bliżej do ciała. Zostaniemy teraz chwileczkę w rozciągnięciu. To już tak na koniec. I po około piętnastu sekundach lekko uginamy nogę w kolanie. Prawa noga prosta, przetaczamy lewe kolano na prawo. Lewa ręka do boku, obracamy głowę za ręką. Otwarcie klatki piersiowej, rozciągnięcie mięśni pleców, mięśni brzucha. Powolutku wracamy. Teraz le-, prawa w górę, lewa może być ugięta albo prosta. Unieś się w górę, chwyć za łydkę albo za udo przy pośladku. Z wydechem odłóż plecy, głowę. Ciągnij nogę na siebie. Wdech, wydłużając mięsień, wydech, próbując nogę prostować bardziej w kolanie i przyciągnąć w stronę czoła. Wdech i wydech, sukcesywnie, wolno w swoim tempie.
I powolutku uginamy nogę w kolanie, przetaczamy ją delikatnie na lewo, głowę obracamy na prawo i chwileczkę zostajemy w pozycji, oddychamy. Wdech nosem, wydech ustami. I powolutku przetaczamy się do leżenia na brzuchu. Jeszcze na koniec rozciągnięcie mięśni brzucha, dłonie są pod barkami. Unieś się w górę, kość łonowa na macie, nogi nadprężone. Obrót głowy na jedną stronę, broda okręgiem w dół na drugą stronę. Popatrz przed siebie i powoli odłóż. To samo na drugą. Podnieś do góry barki, dom w dół, obrót głowy, broda okręgiem wzdłuż mostka. Popatrz przed siebie i powolutku odłóż. Dziękuję za wspólny trening w terenie. Mam nadzieję, że nie przeszkadzały Ci dźwięki z otoczenia. Zachęcam do korzystania z pogody. Wyjdźcie na zewnątrz, weźcie sobie karimatę i ćwiczcie w otoczeniu natury.